Kyrie eleison.
Zenobiusz był lekarzem i kapłanem w Sydonie, Fenicji. Historyk kościelny Euzebiusz z Cezarei napisał: w Antiochii chrześcijanie przez swoją wytrwałość, posuniętą do śmierci, uwielbili Boże Słowo. Zenobiusz, najlepszy z lekarzy, śmierć poniósł wśród strasznych męczarni, zadawanych mu w boki. Stało się to około roku trzysta dziesiątego. Według tej relacji święty Zenobiusz miał ponieść śmierć męczeńską wraz ze swoim biskupem w Antiochii Syryjskiej, która była wówczas stolicą prowincji rzymskiej. Niestety nie zachowała się data tego wydarzenia. Razem z Zenobiuszem Słowo Boże uwielbili i zginęli jednocześnie Tyranion, biskup Tyru, Sylwan, biskup okolic Emessy oraz dwaj biskupi egipscy, Peleusz i Nil. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, z Twoją pomocą święty Zenobiusz aż do śmierci walczył w obronie wiary. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy z miłości ku Tobie cierpliwie znosili wszelkie przeciwności i ze wszystkich sił dążyli do Ciebie, bo Ty jesteś prawdziwym życiem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Elżbieto, wszyscy święci, święte Boże, bądź nam miłościw.